Mamo, a wiesz, jak nazywa się wiedza o policji?
Eee, no jak?
Kynologia.
Jasiu, weź już zaśnij, naprawdę. Dobry wieczór, tu policja. Kto z państwa zdecydował się z nas zażartować? Chwila, moment, jak panowie tu weszli? Drzwi są przecież zamknięte.
Mamy swoje sposoby. Mnie bardziej interesuje, jakim cudem usłyszeliście ten żart.
To się nie interesuj. Spokojnie, Fafik, bez nerwów. Otóż współpracujemy z mikrofonami w smartfonach w celu automatycznego wykrywania głosowego słów i stwierdzeń niepożądanych bądź uważanych za uwłaczające służbom mundurowym.
Za to jest mandat. Poselski?
Ej, ty patrzcie go, jaki wyszczekany.
Maleństwo, ty nam tu tak nie podskakuj.
Już, już. Istotnie jest to wykroczenie, które uprawnia nas do wystawienia mandatu karnego w wysokości do tysiąca złotych. A mają panowie jakiś dowód naszej domniemanej winy? Za chwilę pobierzemy nagranie głosowe z chmury. Nagranie głosowe?
A jakie słyszeliście najlepsze disy na policję? Chciałem opowiedzieć kolegom.
Chyba cię nikt nie tresował, co?
E, strasznie słabe.
Nasza propozycja jest następująca. Proponujemy ugodowe pouczenie obywatelskie, ponieważ nie widnieje pani w kartotece policyjnej, a syn znajduje się w trudnej dla rodzica fazie J P. Znamy to aż za dobrze.
Wyobraża to pani sobie, gdyby syn każdego dnia psioczył na panią tylko za to, gdzie pracuje?
Jednakże możemy udzielić tego pouczenia zamiast mandatu tylko pod pewnym warunkiem. Jakim? Syn musi wykazać się dobrą wolą i zakończyć trwający rok szkolny ze średnią co najmniej cztery zero.
W ten sposób zaoszczędzi tysiąc złotych. No, nareszcie jakaś motywacja do nauki.
Many months later.
Nie wierzę.
Czuję, że panowie policjanci bardzo mi pomogli, a moje życie stało się lepsze.
J P, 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 J P. Dzień dobry, pani Kasiu.
Witam, zapraszam, może herbatki?